Świadomość Wszechświata, Era Showa. Sunę po tokijskim Ueno Park, przyglądając się sakurze. Kwitnące kwiaty wiśni niczym puch okrywają gałęzie drzew. Mają delikatne biało-różowe płatki w tysiącu różnych odcieni. Jedne swoim kształtem przypominają maleńkie pompony, inne wodę spływającą z wodospadu. Ilekroć zbliżam się do nich, te zaczepiają mnie. Wejdź do sieci mykoryzowej, zanurz się w korzeniach, mówią. Nie mogę, nie mam czasu na taką podróż, tłumaczę im. Jestem tylko kubitem świadomości, który szuka odbiorcy informacji. Gdy ją przekażę, wtedy wrócę do mojej ludzkiej postaci. Wy zaś jesteście pięknymi kwiatami, które dają Japończykom nadzieję i refleksję na temat kruchości życia. Spójrzcie, jak tłumnie przychodzą do was podczas święta Hanami. Nie przekonujcie. Każdy z nas musi podążać własną drogą. Nieprawda. Nie możesz teraz odejść, gdyż nasze drogi zbiegły się. Odzywa się nagle Samej Yoshino, jedna z wiśni stojących obok. Gałęziami zasłania mi drogę. Dlaczego? Czy ta sieć mykoryzowa jest moim odbiornikiem? Ależ nie, zaprzecza natychmiast. Ona jest bioświadomością, którą musisz poznać, aby odnaleźć się lepsze jutro. Nie rozumiem. Wiśnia jeszcze coś mówi, ale ja już nie słyszę jej słów, gdyż oto płynę po jakiejś podziemnej metropolii zbudowanej z nitek grzybni. To hify! Zielony kubit pojawia się nagle obok i niczym przewodnik turystyczny tłumaczy funkcjonowanie ekosystemu. Czyli długie, cienkie, nitkowate komórki, które budują grzybnię. Spójrz, ciągną się kilometrami. Niektóre są pojedyncze, inne zbudowały wiązki i przypominają korzenie roślin. Jakie pełnią zadanie? Dbają o wzrost grzybów, ich rozmnażanie i też poszukują dla nich najlepszych miejsc do życia. Na przykład te z prawej, które właśnie mijamy, osiedlają się teraz na korzeniach drzew. Stworzą z nimi mykoryzę. To taki symbiotyczny związek. One będą przekazywać korzeniom wodę, fosfor i azot. W zamian otrzymają cukier.
Niesamowite. Wzdycham, obserwując, jak nici obrastają korzenie. Rozglądam się i z niedowierzaniem widzę, że takich symbiotycznych związków jest tutaj tysiące. Praktycznie z każdej strony ciągną się mosty, którymi płynie woda i składniki odżywcze od jednej rośliny do drugiej. Cała sieć powiązań. Zauważam, że w pewnych miejscach te linie gęstnieją, tworząc większe skupiska. Zupełnie jakbyśmy mijali stacje przesiadkowe metra, analizuję, w których zbiega się kilka, nawet kilkadziesiąt linii.
To węzły komunikacyjne,
mówi zielony kubit.
Tutaj rozdzielane są sygnały chemiczne i składniki odżywcze między różnymi gatunkami roślin.
I nagle przerywa. Wygląda na to, że wyczuł coś w powietrzu. I rzeczywiście obok nas pojawia się nagle chmura zielono-żółtych punktów. Ciekawe, po co przybywają nowe kubity świadomości. Zastanawiam się. Obserwuję, jak wchodzą do nici grzybni, a potem przenikają do atomów. Tak, widziałam już to wcześniej, w organizmie cesarza Meiji. Wytężam wzrok. Co one tam robią? Pytam.
Pobudzają elektrony, by przeskoczyły na wyższe poziomy energetyczne,
odpowiada zielony kubit.
Te zaś przekażą energię innym cząsteczkom.
Czyli tak powstaje świadomość? Pytam oszołomiona.
Mniej więcej, ale musimy już lecieć. Znowu mamy alarm.
Co się stało?
Kolejne rośliny znajdują się w niebezpieczeństwie. Trzeba interweniować. Ruszajmy.
Ale gdzie? Pytam zdezorientowana, ale on milczy. Tymczasem wokół nas podziemny świat zmienia się jak w kalejdoskopie. Obserwuję, jak nici grzybów rozwijają się, splątują, tworzą nowe połączenia. Niektóre sieci obumierają, a inne rodzą się. Czy my przesuwamy się w czasie? Znowu pytam, ale on nie odpowiada. Za to coś niezwykłego dzieje się z grzybniami. Drżą i wibrują. Czy to kolejne trzęsienie ziemi? Gdzie jesteśmy?
Na polach ryżowych Doliny Rzeki Tama.
Odpowiada i zatrzymuje się nagle.
Ponad nami pracują koparki i spychacze. Spójrz, jak przyroda próbuje się ratować.
Podążam za jego wzrokiem i oto widzę walkę o przetrwanie. Niektóre rośliny wzmacniają struktury korzeni. Inne pobierają więcej składników z ziemi, rozszerzają swoje sieci. Grzyby zaś dostarczają wodę i minerały, by wzmocnić odporność tych istot. Budują też specjalne strefy buforowe. Chronią ekosystem. Wszyscy walczą. Wiele gatunków produkuje specyficzne antybiotyki, które mają za zadanie odstraszyć lub zniszczyć intruzów, chroniąc nie tylko siebie, ale i swoich sąsiadów. I nagle, ni stąd, ni zowąd, znowu unoszę się nad Tokio. Dokładnie w miejscu, gdzie trwa owa inwestycja. Teraz obserwuję ją z góry. Koparki, spychacze i ciężarówki przygotowują grunt pod nowe przedsięwzięcie. Szerokimi, ciężkimi gąsienicami przesuwają się wzdłuż krawędzi tarasów. Usuwają roślinność. Widzę spłoszone ptaki, zniszczone gniazda, zgniecione zwierzęta, żaby, owady, gryzonie.
A teraz spójrz dookoła, obejmij całość.
Zielony kubit krzyczy głosem rozpaczy. Posłusznie podążam wzrokiem po kraju. I oto jest rok tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty. Japonia wkracza właśnie w okres ekspansji gospodarczej, znany jako era Showa, czyli era oświeconego pokoju. Na tronie zasiadł właśnie cesarz Hirohito, pod którego rządami kraj przekształca się w potęgę przemysłową i militarną. Patrzę, jak na miejscu niegdyś zajmowanym przez pola uprawne i zielone przestrzenie powstają teraz fabryki i osiedla mieszkaniowe.